Cześć, witam Was w kolejnym filmie, witam Was w moim warsztacie. Dzisiaj na moim stole bardzo fajny zestaw dla typowego majsterkowicza, czyli dla takiego gościa jak ja. Słuchajcie, tutaj w tym pudełku mamy wszystko. Mamy dwa urządzenia, zakrętarkę i wkrętarkę, mamy dwie baterie, mamy ładowarkę i mamy jeszcze dwa gratisy, o których troszeczkę później. Słuchajcie, ja nadal niestety nie posiadam takiej super mocy, żeby otworzyć pudełko, popracować narzędziem kilka godzin i powiedzieć, czy jest ok, czy nie jest ok, ale postaram się w jakiś ciekawy sposób Wam zaprezentować ten zestaw, te narzędzia. Oczywiście zrobimy jakieś testy, zrobimy trochę wiercenia, troszeczkę wkręcania, będą testy szybkościowe odnośnie wkrętarki i będą testy siłowe odnośnie samej zakrętarki, odnośnie impakta, także zobaczymy mniej więcej, jak sobie te narzędzia dają radę. Te narzędzia zostają u mnie, one będą pracować, mało tego, to będą moje teraz główne narzędzia do wkręcania i wiercenia. Tak naprawdę to są moje pierwsze wkrętarki 18V. Do tej pory ci, co mnie oglądają, wiedzą, że pracowałem dwiema małymi wkrętarkami, były to wkrętarki 12V. Także samo życie pokaże i Wy też zobaczycie z biegiem czasu, jak one sobie radzą i ile wytrzymają. Także popracowałem troszeczkę nimi, dokończyłem po prostu tą zabudowę. Mega wygodna praca, zakrętarka, wkrętarka, wiecie o co chodzi. Bardzo to przyspiesza pracę i bardzo, no i jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Dobra, myślę, że nie ma co przedłużać. Ja otwieram te pudełko, pokażę Wam, co wchodzi w skład tego zestawu. Zrobimy jakieś zbliżenia, pokażę Wam, jaka jest jakość tych urządzeń. Później krótka prezentacja, krótkie omówienie i przechodzimy do, mam nadzieję, ciekawych testów. Także zapraszam. Dobra, otwieram kartonik i mamy tutaj taką sprytną torbę na narzędzia. W tej torbie mieści się cały zestaw, czyli po kolei mamy tutaj wkrętarkę, mamy tutaj zakrętarkę, mamy tutaj pierwszy gratis, o którym mówiłem, mamy dwie instrukcje, osobną do zakrętarki, osobną do wkrętarki. To sobie to na chwilę zostawimy na bok. Mamy jeszcze jeden gratis, o którym nie wiedziałem. Teraz jak się przygotowywałem, jak pakowałem to z powrotem do torby, to znalazłem jeszcze to w torbie. Za chwilę Wam to pokażę. I w tym kartoniku mamy, tutaj jeszcze mamy dwie zawieszki do elektronarzędzi. Tutaj to przykręcamy i jest to zawieszka do paska, jeżeli byśmy chcieli to na pasku sobie nosić, także można to przykręcić.
I mamy oczywiście ładowarkę. Ładowarka, proszę bardzo, za chwilę Wam o tym powiem coś więcej. Mamy tutaj obie instrukcje. Instrukcje niestety nie posiadają języka polskiego, ale mamy tutaj język angielski. Możemy sobie to przejrzeć. Wielkiej filozofii tutaj nie ma, podstawowe dane, o których Wam opowiem albo Wam po prostu wyświetlę tutaj gdzieś na ekranie. Zaczynamy od zakrętarki i tutaj sytuacja wygląda podobnie jak w dwóch innych narzędziach tej firmy, które już posiadam, czyli klucz udarowy i mini pilarka łańcuchowa. Wykonanie jest naprawdę bardzo dobre, nie ma tu żadnych nadlewek, nie ma tu żadnych ostrych krawędzi. Wszystko jest bardzo dobrze spasowane i to mówię teraz poważnie. Także bardzo fajnie to wygląda, widzicie, wkrętarka, zakrętarka jest dość kompaktowa, fajna, dobrze leży w dłoni. Tutaj zobaczcie, mamy profilowaną tutaj ten uchwyt, wszystko fajnie pasuje, jest tutaj zwężenie na dwa ostatnie palce i palcem wskazujący ląduje nam na spuście. Zobaczycie, że w wkrętarce już to nieco inaczej wygląda. Tak jak mówiłem, tutaj mamy dwa miejsca, gdzie możemy sobie dokręcić uchwyt do paska. Mamy oczywiście w komplecie dwa takie uchwyty, jeden do zakrętarki, drugi do wkrętarki. Z tej strony mamy oczywiście płynny spust. Tutaj mamy uchwyt, lewe, prawe obroty i to tyle. Tyle, tak wygląda ta zakrętarka, żadnej filozofii tutaj nie ma. Teraz się przyjrzymy tej wkrętarce i tutaj sprawa wygląda nieco inaczej. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to jest pierwsze narzędzie tej firmy. Kolor jest taki sam, nie powiem, ale tamte narzędzia, zobaczcie jeszcze na chwilę tutaj, są po prostu w takim matowym plastiku. Mało tego, te tworzywo ma taką delikatną strukturę, bardzo miłą w dotyku. Tutaj jest to takie błyszczące w połysku. No taką taniochą troszeczkę zalatuje. Poza tym co? No to jest bardzo podstawowy model, bardzo prosta wkrętarka, no nie ma co tutaj wymagać cudów, no ale trzeba powiedzieć jak jest. Widzicie, o co chodzi. Rączka prosta, żadnego profilu pod żadne palce nie ma. Po prostu chwytamy i pasuje albo nie pasuje. No i tutaj mi brakuje po prostu jakiejś powierzchni ogumowanej. Tak widzicie, nie wiem, dlaczego producent nie zrobił tego po prostu w ten sam sposób, jak tutaj jest zrobione. Tutaj mamy po prostu tylko plastik. Tu z tym może być problem w razie jakiegoś upadku z jakiejś wysokości, ale to zobaczymy już w samej pracy. A tak poza tym to standard, uchwyt mamy do 10 mm.
21-stopniowe sprzęgło i na końcu mamy oczywiście opcję wiercenia. Tak samo jak w tamtym przypadku mamy tutaj możliwość przykręcenia uchwytu do paska lub pasa narzędziowego. Kolejnym elementem, który chcę Wam pokazać z bliska, jest ładowarka. Bardzo fajna, bardzo duża ładowarka, bardzo mocna ładowarka. Posiada opcję szybkiego ładowania. Producent podaje, że baterie, które są w zestawie, czyli dwie baterie po 2 amperogodziny, można naładować i każdą z nich w 60 minut. Także bardzo fajnie. Taka ładowareczka również była w zestawie. Była ładowarka, to teraz jeszcze szybciutko bateria. 18V, 2 amperogodziny. Tak ona wygląda. Tutaj mamy więcej informacji o niej. Tutaj możemy podglądnąć ogniwa. Przechodzimy dalej. Pierwszym gratisem, o którym wspominałem, tu mamy taki sprytny zestaw takich niezbędników, czyli 6 bitów PH1 do PH3 i tak samo PZ1 do PZ3. To są bity długie, także idealne do zakrętarki właśnie. Mamy wiertła do metalu od 2,5 przez 3, 4, 5, 6 i 8. Mamy wiertła piórowe do drewna od 10 poprzez 12, 14 i 16. I mamy tutaj kilka nasadek, czwóreczkę, piątkę, szóstkę, ósemkę i dziesiątkę. Ja to sobie spakuję, schowam do torby, wierzcie mi, nie wiadomo kiedy może się to przydać, także fajnie, że coś takiego producent nam dodał. I teraz ostatni gratis, o którym wspominałem, a nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Tak jak mówiłem, znalazłem to teraz, gdy pakowałem narzędzia do torby, aby wam je przedstawić, jak były spakowane. Znalazłem coś takiego i jest to latarka, lampa warsztatowa, taka, zaraz zobaczymy, czy ona świeci i jak świeci. Mamy opcję wieszania i aha, tutaj podepniemy sobie baterię, będzie można było ją postawić. Mamy tu jakąś regulację. I tak ona z bliska wygląda, podłączona do baterii. Mamy tutaj opcję powieszenia sobie tego. Możemy sobie również regulować tutaj kąt. Tutaj mamy jeszcze do dyspozycji opcję rozproszenia światła i tutaj poprzez ten przycisk włączenia mamy pełną moc i mamy połowę mocy. Tak to wygląda. Dobra, bateria. Bateria wraca do wkrętarki. Ja przygotowuję tu jakąś scenę, jakieś materiały, jakieś wkręty, jakieś wiertła i zaczynamy takie szybkie testy, taką szybką prezentację. Może Wam się spodoba. Zobaczymy, co te urządzenia całkiem nieduże, bo trzeba przyznać, że są naprawdę małe, ale 18-woltowe. Zobaczymy, co potrafią.
Dobra, mam tutaj przygotowany taki zestaw wkrętów pod wkrętarkę. Także najpierw będę wkręcał dwa wkręty na pierwszym biegu wkrętarki, dwa kolejne na drugim biegu i tak będzie przy każdym rozmiarze to wyglądało. Ja sobie tutaj już je tak wstępnie nabiłem, aby nie tracić czasu. I tutaj na końcu będą te najdłuższe pod wkrętarkę, pod zakrętarkę przygotowuję całkiem inny kaliber, to tam będę Wam pokazywał na bieżąco. Teraz idę po wkrętarkę i zaczynamy pierwsze testy. Dobra, wkrętarka już jest gotowa. Sprawdźmy tylko. Bateria naładowana na full. Mamy tutaj zapiętą odpowiednią końcówkę. Zaczynamy test. Dobra, test wkrętarki przeszedł, jak widzieliście, w miarę pomyślnie. Tutaj przy tych wkrętach mniejszych zero problemu na jedynce, dwójce. Wiadomo, że na dwójce powinno się wiercić, a nie wkręcać, ale to jest test i kiedy to sprawdzić, jak nie teraz. Przy tych dłuższych wkrętach musiałem już tutaj się przestawić na tryb wiercenia, bo tutaj już sprzęgło zaczynało się odzywać. No i tutaj przy tej ostatnim wkręcie wkrętarka się na chwilę zatrzymała, ale summa summarum wkręciła go do końca, także myślę, że no poradziła sobie, jak na taką małą wkrętarkę, poradziła sobie całkiem, całkiem. Za chwilę przejdziemy do zakrętarki, bo do takich rzeczy mamy w tym komplecie zakrętarkę. To ja będę używał bardziej do wiercenia, do fazowania pod mufy, pod różne wkręty. Dobrze, teraz do akcji wkracza wkrętarka. Mam dla niej przygotowany taki zestaw na szybko, czyli te dwa maluchy na rozgrzewkę. Później mamy wkręty o średnicy 8 mm Tutaj dokładne długości Wam pokażę na ekranie i tutaj mamy na koniec dziesiątki. No myślę, że jak te dziesiątki wkręci, to będę naprawdę mega, mega w szoku. Od razu już sobie teraz tak sobie myślę, że w razie problemów mam jeszcze baterię 4 Ah z tamtych urządzeń, na przykład z klucza udarowego, także jeszcze będę próbował czwórką w razie czego, ale dobra, jeszcze jej nie skreślajmy, zobaczymy, co się będzie działo, także zaczynamy od tych maluchów. I tutaj w ramach formalności baterię również mamy naładowaną do pełna. Z maluchami poradziła sobie bardzo dobrze. Teraz przechodzimy do średnicy 8 mm. Właśnie mi glebła. Zobaczmy. Tu się trochę podrapała. I widzicie? Tutaj ma ogumowany tą końcówkę i to bardzo ładnie zadziałało. Teraz już nie ma ani rysy. Tutaj zobaczcie, tak samo te miejsce, gdzie jest ogumowane, też obroniło przed upadkiem. No właśnie. No nie wiem, co by było, jakby to tak spadło na tył tej wkrętarki. Dobra, wracamy do testu. Dobra, chwila prawdy. Zakrętarka HYCHIKA 18V, 160 Nm. Zobaczymy, czy poradzi sobie z takimi wkrętami cieślskimi. Zaczynamy. Pierwszy wkręcony, także ten o średnicy 8 mm jest wkręcony. Teraz bierzemy następną ósemkę, tylko dłuższą. Pięknie. Teraz bierzemy dwie kolejne. To już są dziesiątki.
Niestety na tym wkręcie poległa. Zobaczymy ten dłuższy. Dobra, nie ma co jej męczyć, dalej nie pójdzie. Przełożymy jeszcze baterię na czwóreczkę. Bateria czwóreczka, nie mam pojęcia, czy to pomoże, czy nie, ale jestem bardzo ciekawy, także próbujemy. Proszę bardzo. Wiecie co? To już jest katowanie narzędzia, a nie test. Ale powiem Wam, że zmiana baterii pomogła. Ten wkręt został wkręcony do końca. A tego to sobie już tylko wykręcimy, bo to nie ten kaliber, myślę, szkoda mi tej zakrętarki. Troszkę się zgrzała, jest ciepła tutaj w tym miejscu. Ale no widzicie, te ósemki bez problemu poszły. No z tymi dziesiątkami to nie jest kaliber na to narzędzie, myślę. Jak najbardziej to trzeba byłoby mieć coś mocniejszego, ale i tak jestem naprawdę mega zaskoczony. Myślałem, że z tymi dziesiątkami to w ogóle sobie nie poradzi. Dobra, wykręcamy to. Z pomocą przychodzi starszy brat, czyli wspomniany wcześniej klucz udarowy. Zobaczymy, czy on da radę to wykręcić, bo to już złapało na dobre. To jest bydlak, mówię Wam. Zobaczcie sobie film o nim.
Naprawdę daje radę. Także dobra, widzieliście, nie oszczędzałem tego klucza, pokazałem jak jest. Zobaczcie, o co chodzi. To jest kaliber narzędzia, na pewno nie pod takie wkręty. Te ósemki idą dobrze, bez problemu można kręcić takie wkręty jakieś tam, skręcać, wiecie, konstrukcje na ogródku i tak dalej, i tak dalej, bez problemu by się dało. Jakieś place zabaw i tak dalej, i tak dalej. No ale do jakiejś takiej konkretnej roboty to już musi być konkretny sprzęt. Spróbujemy to wkręcić do końca? Pewnie, że spróbujemy. Ale obok, nie będziemy oszukiwać. Zobaczycie, co ten klucz aż się zadymiło, ale nie z klucza, tylko tutaj z tego bicia. No bo tutaj mam taką przejściówkę, wiadomo, nie? Z tego kwadratu na uchwyt podbity. No i tej mocy się tu też troszeczkę traci. Dobra, wykręcam to szybko, żeby odzyskać te śruby i przechodzimy dalej. Ale się klei sama żywica. Zobaczymy, czy ten klucz z czwórką, ale zagrzał się trochę, nie powiem, zagrzał się. Czy da radę to wykręcić? Tutaj przypominam, jest dziesiątka, tutaj są dwie ósemki. Także może wykręćmy sobie najpierw te ósemki. Widzicie, to jest to, co... Zobaczcie, ile tam jest żywicy, normalnie wszystko mokre. To jest to, co mówiłem, to jest taki realny rozmiar maksymalny, myślę, ósemka. Długość tutaj już nie jest tak ważna, to już wiadomo. Daje radę, z tymi dziesiątkami to już jest takie katowanie trochę, nie? Dobra, moi mili, myślę, że ta prezentacja dobiega końca, ten krótki test. Czas zakończyć. Myślę, że aż za daleko żeśmy się zagalopowali z tymi testami. Takie dziesiątki, ciesielskie wkręty to nie za bardzo do tego urządzenia, ale już ósemki jak najbardziej sobie z tym radzi. Tutaj szkoda, po prostu no czuć, że ten narzędzie się męczy. Tak jak mówiłem z ósemkami, co chodzi oczywiście o zakrętarkę, ona sobie radzi bardzo dobrze, także taki wkręt jak najbardziej możemy używać do stawiania jakichś placy zabaw z kantówek i tak dalej, i tak dalej.
Takie jakieś maleństwa, setki to w ogóle nie robią na niej wrażenia, nawet na wkrętarce też ona sobie z tym poradziła. Do takich zwykłych wkrętów jest bardzo dobra. Ma bardzo fajny, czuły spust, to zauważyłem od razu. Na dwójeczce możemy bardzo szybko pracować, właśnie zaczynając wkręcać pomalutku, później już jedziemy na maksa, bo takie maleństwa taką zakrętarką, no to rozszarpiemy po prostu materiał. Także albo do wiercenia, albo do fazowania, do nawiercania, albo do takich mniejszych wkrętów, załóżmy do 70 do 100 mm. Jest bardzo dobra ta wkrętarka. Znaczy oczywiście mówimy o takich, wiecie, projektach warsztatowych, naszych hobbystycznych. Jak długo podziała, jak długo wytrzyma, tego nie wiem, tego Wam nie powiem. Będziecie ją widzieć, ona zostaje, będzie pracować cały czas, będzie pewnie w niejednym filmie widoczna, gdzieś tam nawet nie w tle, tylko podczas pracy. Wkrętarka wydaje mi się kapkę lepiej wykonana, ma tutaj gumowane powierzchnie, ta ma tył tutaj niestety tylko plastikowy, widzieliście to, pewnie tego nie wytnę, ona mi upadła podczas tej prezentacji. Także tutaj te wszystkie gumowane powierzchnie zadziałały, ona nadal jest cała, nie jest pęknięta, nawet nie ma rysy, szczerze mówiąc. Tutaj bateria się trochę podrapała. Wiadomo, narzędzie, o narzędzia trzeba dbać, no ale jak się coś stało, no to trudno, ale działa, nie jest pęknięta, nic się nie stało. Tutaj mi ten plastik wygląda trochę bardziej delikatnie, ale może to tylko takie moje wrażenie. To, co nie dała rady ta zakrętarka, no to pomógł starszy brat, większy brat, czyli ten klucz, o nim też jest film na kanale, zapraszam Was. Bardzo fajne urządzenie i naprawdę szatan. Dobra, jeżeli wytrzymaliście od początku do końca, to wiecie co robić. Proszę o komentarz od dechy do dechy. Mnie to bardzo motywuje do kolejnych filmów i wiem, że ktoś to w ogóle ogląda i dla kogoś jest to ciekawe, przydatne i tyle. Dzięki, trzymajcie się do następnych filmów. Cześć.